Dobra, z czym ten ojciec mi dzisiaj zrobił kanapki? No znów z tym pasztetem!
Ej, Klaudia, mogę jedno?
Nie, bo mam mało. A dalej kup sobie. Będzie jeszcze mnie gówniarz denerwował. To jest moje jedzenie i tyle. Banana jesz. <laughs> Lubi banany. <laughs> Boże, co za wieśniak.
Nie chcę więcej słuchać twoich kłamstw.
A gdzie są moje ogórki? Proszę pani, ja rodzę! O Boże, Paulina rodzi, no biegnij ktoś po higienistkę!
Odbiorę poród.
Nawiedzony woźny?
No chodź.
Ty, Mati, kopsaj szluga. Sebek, ale teraz jest twoja kolej. Nie gadaj tyle, bo za duży przeciąg robisz. Kopsaj szluga. Masz. No, trzeba sobie zajarać przed sprawdzianem z przyrki. Hej, siema, co tam oglądasz? Nic, przeglądam YouTube'a. Ty to puść ekipę! Co? A kto to jest? No jak to nie wiesz, kto to ekipa? Freeze, Krzychu, Trąba i tak dalej. No mają swoje piosenki, ja mam nawet płytę. A, no tak, to ten Freeze, kto tam jeszcze, Trąba. To te, co to jakieś tam challenge robią. No to było za czasów Daily, teraz Freeze robi bardziej dla dorosłych, czyli dla mnie.
A oglądasz 5 minut? Jakie 5 minut? No co ty, gdzie ty żyjesz, dziewczyno? No Friz zrobił taki program. No ale przecież ja ich nie oglądam, więc co mnie to interesuje? A wiesz, że Friz oświadczył się Wersow? Ale mnie to nie obchodzi. No dobra, teraz nie udawaj, że nie śledzisz ich. Ja ich śledzę. A wiesz co? Mam napój ekipy! <laughs> Aha. No, wykupiłem 2 kartony. Ale teraz mam smaka na loda ekipy. Co? Sp***aj zboczeńcu. Nie, nie, no to jest lodzik, taki z polewą strzelającą. Nie interesują mnie twoje fetysze, człowieku. Dobra, idę do mojego ołtarzyka ekipy. Dobra, Kaśka, jak tam w siódmym?
No, w siódmym B, orgazm.
No.
Znaczy ten organizm.
Dobra. Dobra, ósme teraz, dawaj. Bo znowu dostanę pałę i tyle z tego, nie? Dobra, przepisałem. Teraz dawaj z polskiego.
Z Polaka było wypracowanie.
Co? Wypracowanie? Ja pierniczę. Kurde no. To... Ej, Kuba, daj wypracowanie z polskiego. No, coś tam pozmieniam.
No dobra, ale nie pisz tak samo.
Ta? Dobra, dawaj, dzięki. Dobra.
Gruczoły skórne. W zagłębieniach skóry właściwej osadzone są następujące rodzaje gruczołów. Łojowe, potowe, mleczne, zapachowe. Muszę się dużo biologii uczyć, ponieważ chcę zostać lekarzem. Dobrze, nauki teraz tyle, a z przyjemności wypełnię sobie jakieś zadania matematyczne. <laughs> O, jaka prościzna.
Matko Boska, ja już nie mogę. Jak, Olka, stresujesz się przed sprawdzianem?
Ja się nie stresuję niczym.
Zaraz umrę. Nie no, pewnie nic nie napiszę.
Wszyscy w niebie pomóżcie mi.
Już nie będę więcej podkradać pieniędzy, a siostrze oddam tą zabawkę. Dobra, uspokój się, wszystko będzie dobrze, na pewno.
O hej Adrian, a gdzie ty się wybierasz? No, ja już idę do domu. No ale jest 9:00, dopiero 2 lekcje mieliśmy, a mamy dzisiaj lekcję do 15:00. No cóż, kto ma, ten ma. A ja już spierniczam do domu. Cześć.
Ty, kujon, wyskakuj z kaski.
A dlaczego?
Nie zadawaj mi głupich pytań, bo ci zaraz ubyję troszkę ząbków.
Zostaw mnie, łobuzie. Ja nie posiadam przy sobie żadnych pieniążków. Także zostaw mnie, ja nic nie mam i ci nie dam.
No to sam sobie wezmę. I co? Mówił, że nie ma. A tu stóweczka. Ha. Kaśka, no rusz dupę, a nie żresz teraz. No przecież ja muszę się iść poprawić, no. Przecież się już właśnie zaczęła przerwa. Co? No ale przecież dopiero byłaś na tamtej przerwie. No a jak mnie Michał zobaczy taką nieogarniętą, no chodź szybko. Boże no, daj człowiekowi zjeść. Dobra.
Kaśka, gdzie ty się wybierasz?
Przejść się.
Po szkole? A gdzie niby?
Michał, muszę iść, wiesz.
A, obejść całą szkołę, żeby go zobaczyć. No dobra, leć!